Mam nadzieję, że za mną tęskniliście, bo ja za wami też. W tym czasie można mnie było ponownie spotkać na Twitchu. I tam cię zapraszam, bo właśnie dzisiaj od dziewiętnastej prowadzę tam streama i na ciebie czekam. Twitch T V wiem jak. No ale zanim pogadamy w tamtym miejscu, czas zajrzeć do internetu, dlatego wspólnie do niego wlećmy.
Taking the brat bus home. Oh my god. Okay.
Ja pierdolę.
Ostatnio mówiłem, że szykuję się na Twitchu i tam cię zapraszam, bo Twitch netu, dlatego wspólnie do niego wlećmy.
Taking the brat bus home. Oh my god. Okay.
Ostatnio mówiłem, że szykuje się prawdziwie sportowy czas, ale zanim będziemy mówić o Mistrzostwach Europy czy tam Olimpiadzie, trzeba wspomnieć o imprezie, która odbyła się kilka dni temu, a były to Mistrzostwa Świata w kopaniu grobów. Odbyły się one podczas targów Necro Expo, czyli międzynarodowych targów branży pogrzebowej i cmentarnej.
Ja pierdolę.
W tych dniach w Kielcach zjeżdżają się producenci, dostawcy, przedsiębiorcy i wszyscy zainteresowani branżą pogrzebową. Dzielą się osiągnięciami, technologiami i trendami, które zmieniają się w tej dziedzinie. Niektórzy pewnie zamarli, słysząc, że jest coś takiego. No ale biznes to biznes. My jednak tutaj nie o kasie, a o zawodach, które podbiły internet. Jak sama nazwa wskazuje, w międzynarodowych zawodach w kopaniu grobów na czas polega na kopaniu grobów na czas. Zadanie to wykopanie grobu dwieście na dziewięćdziesiąt centymetrów o głębokości metra i sześćdziesięciu centymetrów.
Ja pierdolę. Dojebane zawody.
Na mistrzostwach stawiły się drużyny z Polski, Węgier, Czech i Słowacji. No i bez zbędnej zwłoki wzięli się za kopanie. Maksymalny czas to godzina, chociaż nie tylko to decydowało o wygranej. Na wynik składała się też dokładność i estetyka wykopania, no i późniejszego zasypania grobu. Nad wszystkim czuwało międzynarodowe jury. Niestety po zażartej walce Polacy zajęli trzecie miejsce. Przed nami byli Słowacy, a pierwsze miejsce zdobyli Węgrzy, którzy według jury zrobili to najszybciej i najstaranniej. O dziwo wśród kibiców, jak i uczestników nie panowała grobowa atmosfera. Wszyscy dobrze się bawili. Inaczej reaguje internet. Są osoby, które w tych zawodach widzą jakąś głębię, ale jest też masa oburzonych. Tomasz proponuje, aby iść za ciosem i zorganizować bieg z trumną i skok przez wieniec. Lech sarkastycznie proponuje ubieranie nieboszczyka na czas, dodając, że to koszmar jakiś. Monika proponuje konkurs piosenki funeralnej, takie nekropolo. A tak poważnie, bo temat ociera o poważne sprawy, no grabarze to też ludzie. No jeżeli w ten sposób chcą trochę porywalizować i wyluzować, to w czym problem? Inne zawody robią tak samo. No, na przykład strażacy.
Ciekawe, czy prostytutki robią loda na czas.
Tylko jak znaleźć klienta, który się spuści jakby, bo każdy się spuszcza w inny... Ciekawe, no.
Na co dzień ratują ludzi. Biorą udział w akcjach, w których czasami giną ludzie. No i jednak mają takie swoje tradycyjne mistrzostwa. Dlatego tych zbulwersowanych proszę, abyście popatrzyli na to trochę inaczej. A co do osiągnięć polskich grabarzy w tych zawodach, trzecie miejsce na cztery no, może być rozczarowaniem. Niektórzy wskazują, że na ten słaby wynik miała wpływ ich trzeźwość. Po kilku głębszych może zrobiliby to szybciej, ale czy dokładniej? Nie wiem. Z drugiej strony podium to zawsze podium. No i mam nadzieję, że nasi inni kopacze na Mistrzostwach Europy zdobędą to samo, co byłoby wielkim sukcesem. Standardowa krótka przerwa, ale niestandardowa okazja, bo już w ten weekend rozpoczynają się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej w Niemczech. I S T S, oficjalny sponsor reprezentacji, przygotował limitowaną ofertę specjalną. Wystarczy zarejestrować się z linku w opisie albo podczas rejestracji wpisać kod poszukiwacz trzysta i można zgarnąć dodatkowe trzysta złotych bonusu za wytypowanie jakiegokolwiek zwycięstwa Polaków w fazie grupowej, czy to z Holandią, Austrią, a może Francją. Wystarczy spełnić kilka prostych warunków. Jeżeli Polacy wygrają ten mecz, kupon wejdzie, ty zyskujesz dodatkowo. Ta akcja osób, którzy szumnie zapowiadają, że walczą o puchar.
Jeżeli jedzie się na turniej rangi mistrzowskiej, to <laughs> celem powinien być puchar i nie ma tutaj grama ironii z mojej strony.
Tak powiedział reprezentant Adam Buksa. Słusznie, trzymam za was kciuki, no ale najbardziej czekam na wpadki i dziwne sytuacje, których na pewno będzie wiele, co pokazały mecze towarzyskie przed turniejem, gdy nasi obrońcy byli brutalnie faulowani, a nasz trener magicznie znikał. W innym meczu był też Mbappé, który dosyć zabawnie synchronizował się z wyświetlaną za nim reklamą. Wszystko przed nami, turniej zaczyna się dzisiaj o dwudziestej pierwszej i jestem pewien, że ktoś wbiegnie na murawę. Jak nie dzisiaj, to w którymś z kolejnych meczów. Bo przypominam, że w dwa tysiące dwudziestym na Euro była pamiętna akcja ze spadochronem, który lądował na niemieckim boisku Allianz Arena. Tym samym, który rozpocznie tegoroczny turniej. Wtedy zawadził o linki ruchomej kamery, lądował awaryjnie i przy okazji poturbował dwóch kibiców siedzących na trybunach. Co nas czeka w tym roku, możemy tylko zgadywać. Oczywiście stadiony są zabezpieczone, no ale przy akcji ze spadochronem byli nawet snajperzy, którzy bali się strzelać. Jeżeli chcecie sobie przypomnieć tamtą akcję, macie ją tutaj albo w opisie. Na ostatnim finale Champions League, czyli takim corocznym finale klubowych Mistrzostw Europy, które są tak samo mocno chronione, na murawę wbiegli dwaj kibice. Przez kilka minut ganiali się z ochroną. Zdjęcia i filmy obiegły internet, każdy zobaczył ich twarze i ten sam napis na koszulkach. Milstroy. Jest to nick białoruskiego streamera, który obiecał każdemu, kto wbiegnie na murawę z wypisaną jego ksywką trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jak się okazało, te pieniądze im wypłacił.
No i spoko, zostali milionerami.
No tak, odwaliło mu od kaski. I słysząc
Odjebało mu od kaski? Nie, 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 nie. On rozdał kaskę. Spoko, ziomalom. Jak najbardziej. Ja... <laughs> Dobra, nie mogę tego powiedzieć, bo mnie zamkną w więzieniu. <laughs> Ale <laughs> jakbym był na jego miejscu, to bym płacił za to, żeby tych aktywistów, co się przyklejają do drogi, resztę to powiedzcie.
streamer, youtuber, influencer, no nie mamy dobrych skojarzeń. Od razu przed oczami widzimy bogatego dzieciaka. No i tak zazwyczaj jest. Oczywiście Ameryka ma swoich bogatych influencerów. Jednym z nich jest dwudziestoczteroletni Alex Choi, który został kilka dni temu aresztowany. Wszystko przez film, gdzie jego Lamborghini jest ostrzeliwane fajerwerkami z helikoptera. Tego filmu nie ma już na kanałach Alexa. Mimo wszystko postawiono mu zarzuty umieszczenia ładunku wybuchowego lub zapalającego na pokładzie lecącej maszyny.
Czemu?
Dodatkowo film reżyserował na terenie należącym do władz federalnych.
Aha.
Wyszedł z aresztu, wpłacając kaucję, ale grozi mu dziesięć lat więzienia. Pod tymi informacjami ludzie go bronią, mówiąc, że fajerwerki odpalali ludzie z ręki. Nie było tam materiałów wybuchowych, a wszystko ma taki rozgłos, bo nie miał zgody, czyli nie zapłacił rządzącym. Według niektórych tak nie wygląda wolny kraj, czyli U S A. Chyba problemem każdego kraju,
No trochę bez sensu, ale no jakby mogli mu mandat wpierdolić na przykład, nie? Powiedzmy pół miliona dolarów za to i by było fajnie. Nie wiem, na chuj się tak spieli do niego.
każdego społeczeństwa są pieniądze. Ci, którzy mają ich za dużo, no, zaczynają się odklejać. Jeszcze pół biedy, jak sami robią coś głupiego, ale jak zaczynają za to komuś płacić, aby ten ktoś zrobił to, co oni chcą, no, zaczynamy przekraczać pewne granice. Oto streamerka Natalie Reynolds, której działalność w internecie można określić jako kontrowersyjna. Na swoich streamach robi dziwne żarty, inscenizowane sytuacje, no ale ta ostatnia mogła skończyć się bardzo źle. Na tym streamie przez
Ona ją zepchnie. Ona ją zepchnie, ja już widzę po niej, kurwa, że ona ją zepchnie.
kilkanaście minut namawiała napotkaną kobietę, aby ta skoczyła do jeziora. Kobietę, która kilkukrotnie mówi, że nie potrafi pływać.
Aha, dobra, to jeszcze inaczej.
No ale Natalie chciała zrobić planowany content, dlatego dalej nalegała. Proponowała też dwadzieścia dolarów. I nagle kobieta wskoczyła do jeziora, co ją trochę zdziwiło.
Oh!
Ale gdy ta zaczęła sygnalizować, że trzeba jej teraz pomóc, bo potrafi unosić się na wodzie, ale nie potrafi pływać, streamerka uciekła.
Jaka kretynka, ja pierdolę.
Czytając komentarze widzów, którzy oglądali wszystko na żywo, była niby zaskoczona, ale też rozbawiona.
No, stop. Seriously, don't stop. Please, you're actually freaking me out. <laughs> No, please.
Potem zabrała znajomych i się oddaliła. Jak się okazało, bezdomna kobieta na szczęście przeżyła. Uratowali ją strażacy, których na streamie mijała nasza amerykańska gwiazda.
Nah, this is bad. Natalie. Wait, this is really bad.
Całe zdarzenie potwierdził ich komunikat. Za to sama Natalii komentuje, że uciekła, bo kobieta prosiła, aby jej nie nagrywać, bo chciała popływać. Pewnie macie już dosyć
Jaka kurwa kretynka, nie?
influencerów i ich pomysłów, dlatego mam dla was jeszcze jeden dziwny przypadek. Przenosimy się do Cypru, gdzie ostatnie wyniki wyborów do Parlamentu Europejskiego wyłoniły nowego europosła. Jest nim Fidias Panayotou, cypryjski youtuber mający trzy miliony subów. Zasłynął między innymi japońskim wyzwaniem, gdzie miał przejechać cały kraj za darmo. Wyjadał wtedy jedzenie z hotelowych bufetów, w których nie nocował, jeździł na gapę pociągami, chowając się w ich toaletach. Uciekał przed kontrolerami i policjantami. Taki człowiek zdobył w wyborach dziewiętnaście przecinek cztery procent głosów. Trzeci wynik w kraju. I pewnie teraz myślicie, że zna się na polityce albo gospodarce. Błagam, jest całkowicie inaczej. Zupełnie. Fidias podczas kampanii przyznał, że nigdy nie głosował, że nie interesuje się i nie wie, jak wygląda polityka krajowa czy europejska. Ale za to wkurzają go rządy nerdów z Brukseli. Swoją <laughs> kandydaturą chciał zachęcić widzów do głosowania, a przypadkiem wyszło, że dostał się do parlamentu. Nie no, nieźle. To teraz czekamy na filmy z nocnego ukrywania się w Parlamencie Europejskim i siedzeniu po nocach w tamtejszych toaletach. I nawet jak ty albo ja nie będziemy tego oglądać, to po części będziemy to sponsorować. Podatkami. Jak mówiłem, za tymi wszystkimi przykładami stoją pieniądze. I za to wybuchowe połączenie gwiazd internetu i kasy wziął się chiński rząd. Tamtejsi cenzorzy internetu zabronili chwalenia się pieniędzmi. Tyczy się to szczególnie tamtejszych influencerów, których konta zniknęły. Jednym z nich był Wang Hanguan, który mając cztery miliony obserwujących na tamtejszym TikToku relacjonował swoje loty pierwszą klasą, chwalił się kolekcjami biżuterii, a teraz może płakać w swojej willi. Czy tak powinno być też u nas? No, ciekawy temat do dyskusji. Czekam na waszą opinię. Przyszedł czas, aby głębiej wjechać do internetu.
Panowie, proszę tu nie parkować.
Ostatnio kilka osób zarzuciło mi, że za dużo mówię o polityce, tylko że ciężko ją omijać. I powiedziałem sobie, że za jakiś czas stworzę kanał, gdzie będę mówił tylko o tym. Ale też z przymrużeniem oka. Ale to za jakiś czas, gdy skończą się za moim oknem remonty. Wygląda to, jakby robili tu międzynarodowe zawody w kopaniu grobów. Tylko szkoda, że nie na czas, bo trwa to już miesiąc. Wymieniają rury. A my w ostatnich wyborach wymieniliśmy europosłów. No i miałem nie mówić o polityce, więc tak w skrócie, wszystkie kraje europejskie skręcają w prawo. To takie podsumowanie. Takim przykładem może być Grzegorz Braun, który tam jedzie. I co z tego wyjdzie? Nie wiem. Jeżeli będzie wybuchowo, no to mają już strażaka. Wybory zbiegły się z tym zdarzeniem, który zszokował Polaków. Centrum Warszawy, zresztą niedaleko mnie, przejeżdżam tą ulicą co kilka dni i ciemnoskóry facet skaczący po samochodzie.
Jejku rety.
Dobra. Że on samochody poniszczy. Mówiłam, że
Trzeba dzwonić.
Na początku myślałem, że to jego samochód. Niech robi z nim co chce. Później pomyślałem, że po prostu ktoś źle zaparkował. A parkować trzeba tak dobrze, aby nie wkurzyć przechodniów, którzy potrafią się mścić.
Co za idiota tak stanął? Jak ja mam teraz przejść? A, no tak. Przecież to ja.
Ale wracając do wcześniejszego zdarzenia, okazało się, że facet miał ochotę poniszczyć trochę rzeczy, co potwierdziła policja. dwudziestosześcioletni obywatel Rwandy został zatrzymany i postawiono mu zarzuty niszczenia mienia. Takie nagrania kiedyś były dla nas taką zachodnią ciekawostką, na przykład z Francji. No a teraz według niektórych można powiedzieć, że Polska stała się taka pra- tak prawdziwie europejska. Idąc ulicą widzimy takie sytuacje, podążając do jakiejś zachodniej sieci supermarketów. Takiego jak Auchan, który w Galerii Korona w Kielcach przestał płacić swoim pracownikom, dokładnie franczyzobiorca, który ogłosił niedawno upadłość. I według facebookowych informacji jeszcze zatrudnieni pracownicy zajęli cały jego towar i zaczęli go sprzedawać w promocjach od trzydziestu do siedemdziesięciu procent. Klienci mogli płacić tylko gotówką, bo ta trafiała do nich na poczet zaległego wynagrodzenia. I może słyszeliście o tej fajnej, dosyć sprawiedliwej akcji, ale nielegalnej. Jak się zaraz okazało, mm, fejkowej. Zaprzeczyli temu sami pracownicy. Taka akcja nie miała miejsca. Sprzedawali towar w promocji, ale na polecenie właściciela. Co do zaległych wpłat, takie są i czekają na ich uregulowanie. Z drugiej strony szkoda, bo wtedy każdy pracodawca zatrudniający w takim biznesie i niepłacący bałby się o swój towar. No wiedziałby, na co stać pracowników. Tak jak szef dobrego grabarza wie, że jego pracownik szybko kopie grób i szybko go
Ugh.